Witajcie, w filmie tym chciałem Wam pokazać na przykładzie telefonu Samsung S4, w jaki sposób można za jego pomocą plus kabelek USB micro USB sformatować pendrive'a, akurat tu jest 64 GB, po prostu sformatować. W telefonie wchodzimy z góry, ciągniemy pasek powiadomień w dół. Tu jest ten nasz pendrive podłączony. Przechodzimy do ustawień, kółko. Przechodzimy do ostatniej zakładki więcej. Tutaj mam taką zakładkę jak pamięć, memory. Schodzimy na sam dół. Tutaj mamy naszą pamięć USB OTG, łącznie 60,5 GB, dostępne 40, odinstaluj. Tu mamy formatuj pamięć USB. Klikamy, zatwierdzamy, usuń wszystko, tak, w ten sposób zostanie karta w pełni sformatowana, znaczy nie karta, tylko ten pendrive. O, już zostało to wykonane i zostały stworzone dwa katalogi, które standardowo się tworzą po formatowaniu w telefonie. I to tyle. Jeżeli chcemy teraz pamięć bezpiecznie usunąć, robimy to w taki sposób, że ciągniemy pasek w dół powiadomień, naciskamy na ten napis, pamięć USB podłączona, dotknij, aby bezpiecznie usunąć. Czekamy, aż pojawi się tutaj taki czarny napis, że już jest bezpiecznie można wyjąć, o jest, bezpiecznie wyjęto pamięć masową USB i w tym momencie możemy już rozłączyć naszego pendrive'a. Pendrive jest gotowy, sformatowany i w sumie tyle. Dzięki, pozdrawiam.